Tekst do tego filmu został przygotowany przez nowego członka M M A Punch, Wojtka. Jeśli również chciałbyś do nas dołączyć i pisać teksty o M M A, napisz wiadomość na maila m m a punch kropka kontakt małpa gmail kropka com. Emocje po fantastycznej gali K S W pięćdziesiąt jeden powoli opadają. Warto więc zastanowić się, jaki los czeka zawodników po ich występach na gali w Zagrzebiu. W pierwszej walce kolejne zwycięstwo w K S W odniósł reprezentant Mighty Bulls Gdynia, Sebastian Przybysz. Dla młodego Polaka jest to trzecia wygrana dla największej polskiej organizacji, a druga z rzędu po porażce z Antunem Raciczem. W kategorii koguciej nie ma dużo zawodników, natomiast sens rankingowy miałaby walka Stasiak kontra Polityło oraz Przybysz kontra Racic dwa. Osobiście jednak uważam, że Przybysz nie jest jeszcze gotowy na rewanż, więc prawdopodobnie dostanie jeszcze jedną walkę z kimś nowym w K S W. Walka numer dwa. Krystian Kaszubowski po porażce w pojedynku o pas na majowej gali K S W czterdzieści dziewięć miał mierzyć się z Aleksandrem Rakasem. Doszło jednak do niecodziennej sytuacji i oponent Polaka wycofał się z walki dzień przed nią i na zastępstwo K S W zwerbowało Iwicze Truszczeka. Mimo że wziął walkę dzień przed galą, postawił zawodnikowi z Gdyni bardzo ciężkie warunki. Kaszubowski wygrał decyzją sędziów. Po tym starciu niemal oczywiste wydaje się to, że Krystian Kaszubowski w następnym występie powinien zmierzyć się ze zwycięzcą walki Michał Michalski kontra Albert Odzimkowski, która odbędzie się w grudniu podczas K S W pięćdziesiąt dwa. Druga opcja to walka z Michałem Pietrzakiem, o ile ten zawalczy jeszcze w K S W, bo nie wiadomo, jaki kontrakt podpisał przed walką z Soldiczem we wrześniu. Walka numer trzy, czyli pojedynek zawodnika walczącego dotychczas w wadze półśredniej Milosza Janicicia z powracającym do wagi lekkiej po występach w piórkowej Romanem Szymańskim. Sytuacja w wadze lekkiej również jest dość skomplikowana. Nie wiadomo, z kim zmierzy się w pierwszej obronie pasa Norman Parke. Pod uwagę brani są Marian Ziółkowski oraz domagający się rewanżu Marcin Wrzosek. Roman Szymański w najbliższym starciu powinien zawalczyć z Maciejem Kazieczko. Czwarta walka, starcie w najbardziej ubogiej w zawodników kategorii w K S W, waga półciężka. Iwan Erslan pokonał w pierwszej rundzie Darwina Rodrigueza. Drabinki w tej dywizji nie istnieją, więc najprawdopodobniej Iwan Erslan w następnej walce dla K S W podejmie mistrza Tomasza Narkuna. Walka numer pięć. Cezary Kęsik kontra Aleksander Ilić. Kęsik po tej walce powinien zmierzyć się z Drikusem Duplessisem. Ilić natomiast mógłby stoczyć rewanż z Damianem Janikowskim, jeśli ten przegrałby z Szymonem Kołeckim na K S W pięćdziesiąt dwa. W innym wypadku rywalem Jokera mógłby być Jason Radcliffe, który na K S W pięćdziesiąt po kontrowersyjnym werdykcie pokonał Antoniego Chmielewskiego.
Szóste starcie. Oli Thompson kontra Ante Delija. Thompson powrócił do K S W, biorąc walkę w zastępstwie i raczej już dla polskiej organizacji nie zawalczy. Delija natomiast w następnym pojedynku mógłby zmierzyć się z Michałem Andryszakiem lub Luisem Enrique. Walka z Filipem de Vriesem na razie nie dojdzie do skutku, gdyż mistrz najprawdopodobniej zmierzy się z Damianem Grabowskim. Mieli walczyć na K S W pięćdziesiąt, ale Polak doznał kontuzji. Jeśli stanie się inaczej, to sens miałyby walki Delija kontra Grabowski, oboje po jednej wygranej w K S W, oraz Enrique kontra Bedorf, oboje ostatnią walkę przegrali. Andryszak wówczas dostałby pewnie rywala z zewnątrz. Walka numer siedem. Daniel Torres kontra Filip Pejić. Jako że Szymański i Wrzosek zmienili kategorię na wagę lekką, to sytuacja bardziej się komplikuje. W K S W zostaje tylko mistrz Parnas oraz Krzysztof Klaczek. Klaczek miał się zmierzyć z Filipem na tej gali, lecz zawodnik z Polski doznał kontuzji. Teraz taka walka ma większy sens, gdy oboje są po przegranej. Także sensowna jest walka Pejić kontra Klaczek. Torres jest właśnie po wygranej, lecz przedostatnią walkę przegrał, raczej dostanie nowego rywala. Ósme starcie tej gali, walka o pierwszy w historii pas wagi koguciej, sześćdziesiąt jeden kilogramów. Jak zostało wspomniane podczas omawiania walki Sebastiana Przybysza, Damian Stasiak powinien zawalczyć z Pawłem Polityło, a Racic raczej dostanie przeciwnika z zewnątrz, gdyż wszystkich dotychczas rywali kompletnie dominował. Dziewiąta walka, starcie w catchweighcie, siedemdziesiąt trzy kilogramy, więc poza kategoriami wagowymi. Borys Mańkowski, jeśli będzie walczył w wadze lekkiej, najpierw pewnie dostanie przeciwnika z zagranicy, później zostanie zestawiony z kimś z czołówki tej kategorii, gdyż wiadomo, że jego celem jest rewanż z Normanem Parke. Waso Bakoczewicz nigdy nie trzymał się jednej federacji, dlatego wątpliwe jest, że zawalczy jeszcze dla K S W. Walka wieczoru. Mariusz Pudzianowski kontra Erko Jun. Mariusz sam twierdzi, że jako zawodnik nie jest już w stanie walczyć z czołówką tej wagi i nikomu nie musi już nic udowadniać. Jego dwa ostatnie starcia pokazały, że walczy z zawodnikami, dla których jest to kolejny etap. Dla Pudziana wygrana z Kołeckim nic by nie zmieniła, a porażka zabrała mu praktycznie wszystko. Pogłębiło to tylko jego złą sytuację po walce z Bedorfem. Porażka z Junem oznaczałaby całkowity koniec kariery Mariusza, jednak wygrał, lecz co to zmieniło? Jun to młody zawodnik, rozwija się cały czas i w następnej walce mógłby zawalczyć z Szymonem Kołeckim lub Tyberiuszem Kowalczykiem. Kogo dostanie Pudzian, ciężko stwierdzić, bo w wywiadzie sam powiedział, że nie wie ile walk ani kiedy stoczy, twierdząc, że bawi się już tym sportem. Napiszcie w komentarzu, z kim wy byście widzieli uczestników gali K S W pięćdziesiąt jeden. Jeżeli filmik Ci się spodobał, daj łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, aby być na bieżąco z kolejnymi produkcjami.